No siemaneczko wszystkim. Słuchajcie, dzisiaj zajmę się dwiema roślinkami. Pierwsza to Alokazja Zebrina, której liście w zeszłym sezonie miały prawie metr wysokości. Zimą oczywiście ona troszkę podupada. Przynajmniej ja ją troszkę tak przesuszam, troszkę mniej podlewam. No jak widać nie jest w najlepszym stanie, ale jak widzicie e, zaczęły obydwie nowe liściory wypuszczać. Piękną mają zeberkę na łodygach. Także dzisiaj biorę się za przesadzenie. Dostaną nową doniczkę, dostaną oczywiście nawozu na spód doniczki, standard tego naturalnego. No i poszukam, może jakieś bulwki się uda znaleźć. E, no i biorę się też za bugenwillę, ponieważ bugenwilla jest jeszcze w tej doniczce, w której ją kupiłem, no i już ma e, bardzo ciasno. A zobaczcie, przygotowałem dla niej, tutaj kupiłem taką drabinkę, po której będzie mogła się wspinać, dam jej większą doniczkę. No i oczywiście zwykłą ziemię uniwersalną, ona jest bardzo przepuszczalna, zarówno alokazja, jak i e, bugenwilla, taką ziemię, e, w taką ziemię można mm, wsadzić. Także biorę się za przesadzanie. Jak znajdę coś ciekawego w korzeniach właśnie tej alokazji, to postaram się Wam nagrać. Może będą jakieś bulwki. Pokażę Wam, jak, jak wyglądają. Oczywiście jak znajdę. Także na razie kończę i przechodzę do przesadzania. No i dobra, jak widzicie, doniczka przygotowana z drabinką. Jak ja to standardowo robię, drabinka. Tutaj sobie układam trzy kamienie, blokuję drabinkę, od spodu daję takie mniejsze, żeby nie opierała się o brzeg doniczki i blokuję wszystko ziemią. No i powiem Wam, że to bardzo fajnie sobie wszystko rośnie. O, na przykład zobaczcie, w zeszłym roku tak zrobiłem dla Pepino. No i ma się wspaniale. Właśnie zaczyna kwitnąć. A nie wiem, jak tam wasze Pepino, zobaczcie. No ono dosłownie na każdym, na każdej końcówce, na każdej końcówce tutaj, na każdym szczycie ma pąki kwiatowe. Ale dobra, wróćmy do Bougainvillei, bo ją wyciąłem, e, wyciąłem, wyciągłem ją z doniczki. No i zobaczmy sobie, jak wyglądają korzenie. Ona tu miała dosyć sucho, bo no, stała wyżej w szklarni, czyli na takim, na takiej półce. No ale korzonki ma dosyć drobne, ale dobrze rozwinięte. Także Ładuję ją tutaj. Tu jeszcze oczywiście naleję trochę wody, żeby było wilgotno do tej doniczki. No i zaraz ją wsadzam. No i muszę ją poupinać i po, pomocować do tej drabinki. No i zobaczcie, bugenwilla już przesadzona, upięta do krateczki. Wygląda, bym powiedział, bardzo ładnie. Tutaj pomocnik oczywiście przyszedł troszkę pomóc. No i tutaj mam gałązki, które obciąłem. Powiem Wam, że no z tego, co słyszałem i czytałem w źródłach, że bugenwilla się ciężko bardzo ukorzenia, więc nie mam zamiaru się tu jakoś mm, rozczulać. Szkoda mi wyrzucić tych gałązek. Dostałem gdzieś... Ojejku. Pieseczku, nie przeszkadzaj. Nie przeszkadzaj. Słuchajcie. Dostałem e, w tym, mm, w gratisie. Nie wiem, pewnie część z Was będzie kojarzyć. Zaraz Wam pokażę. O, Rizotonik to jest. O, to jest taki preparat do, do ukorzeniania. Więc mam, to go tutaj wleję. Wodę wziąłem zwykłą, po prostu taką z deszczówki. O, wleję cały ten zbiorniczek. No nie daje mi pies spokoju nagrać. Hmm. Jeszcze troszkę deszczówki do wypłukania. Przesuń się. O. Nie, to nie jest do jedzenia. Piesku. No widzicie, no zostaw, bo wywrócisz. No i tak, tak to wygląda. No muszę rzucić piłeczkę, bo mi nie da żyć. No i dobra, zobaczymy, czy coś będzie z tych gałązek, czy nie. Jak będzie, no to fajnie, jak nie, no to trudno. Roślinka wygląda bardzo ładnie na tej drabince. Pokażę Wam z daleka. Idzie oczywiście na taras. No te kwiatki pewnie niedługo przekwitną i opadną i będzie miała ładne zielone listki. No ale w przyszłym roku już będzie śliczna roślinka, która już na pewno ładnie zakwitnie. Co ci pachną gałązki? Pachną ci. Zostaw je, zostaw. Dobra. Czyli co, teraz biorę się za zebrinę. No dobra, jak widzicie, zebrinka wyciągnięta z doniczki. System korzeniowy wygląda bardzo ładnie. Jak widzicie, tutaj na dole wilgotna ziemia. I zobaczcie, to, że jest sucha ziemia u góry, wcale nie oznacza, że cała doniczka jest sucha. Co tutaj doskonale widać na tym przykładzie, gdzie od połowy jest wilgotna. Także spróbujemy teraz delikatnie rozluźnić tą bryłę korzeniową. Może się uda znaleźć jakieś bulwki. To je e, wsadzimy do osobnych doniczek. Oczywiście tych nie będę rozdzielał koleżanek, no bo jak sobie tak rosły razem, to niech sobie rosną. No jak widzicie, ziemia jest taka próchnicza. To jest ziemia, w której wcześniej przesadzałem, do której wcześniej przesadzałem. To jest uniwersalna, trochę pomieszana z taką cięższą, ale tej cięższej naprawdę niewielka ilość. Praktycznie dziewięćdziesiąt procent jest takiej lekkiej ziemi próchnicznej. No i ona w zeszłym roku bardzo ładne rozmiary osiągnęła. Także szukamy, szukamy. Powiem wam, że ja tu żadnych bulwek nie widzę. One podobno tyle puszczają, ale, ale może to są jakieś takie nieproduktywne. Zobaczmy. O nie, jest coś. Okazuje się, że z drugiej strony są. Jak widzicie, tutaj już mamy bulwkę. O, jest ładna bulweczka. Zaraz ją troszkę rozluźnię tutaj ziemię i zobaczymy sobie, jak ona tutaj jest przyczepiona do tej rośliny matecznej. O, typowo jak alokazja, jak widzicie. Taki standard, bym powiedział, że jest takie kłącze puszczone i na tym, na tym kłączu jest ta bulwka. Także nie pozostaje mi nic innego, jak ją po prostu o, złapać i oderwać. I ona ma taki nawet ładny ten środek, także można ją od razu wsadzić. Więc tu jest jedna, tu widzę zaraz, że jest kolejna, ale ta już nie była tak mocno przytwierdzona. O, nawet tu widać, że już się odczepiła od rośliny matecznej. Także mamy dwie. Dobra, to ja szukam dalej i zaraz pokażę Wam efekt końcowy, ile się udało tych bulwek znaleźć, i przygotuję większą doniczkę i przesadzę zebrinkę. No i jak widzicie, poszukiwania zakończone. Mamy sześć sztuk bulwek, mniejsze, większe. No już nie chciałem dalej tej bryły korzeniowej tutaj rozwalać i tak, kurczę, nie wiem, czy po takim przetrzepaniu, że tak powiem, bryły korzeniowej, jak ona to zniesie. No ale cóż, no.
Trzeba było troszkę rozluźnić jej te korzenie. Zaraz jej daję nową doniczkę. Dostaje też trochę nowej ziemi, oczywiście nawozu, żeby mogła sobie fajnie rosnąć. No a bulwki oczywiście wsadzę do osobnych, mniejszych doniczek i zobaczymy, czy się uda je wybudzić. Także przesadzam, pokażę Wam już roślinkę, jak będzie przesadzona. No i jak widzicie, e, Alokazja zebrinka też już przesadzona. Dostała nową kwadratową doniczkę, taką bardziej ozdobną. No i tutaj są wsadzone te bulwki. Oczywiście były podlane, e, ta ziemia była podlana. Wcisnąłem je, specjalnie ich nie zasypywałem, żeby Wam pokazać. Teraz dam taką centymetrową warstwę luźnej ziemi na całość. No i tak zostawię, żeby tutaj był dostęp powietrza do tych bulwek. Później jak się podleje, to ta ziemia i tak usiądzie, także będą blisko powierzchni. I mam nadzieję, że uda im się wybudzić i będą ładnie rosły. No i tym optymistycznym akcentem kolega pomocnik przyszedł. Kończymy dzisiejszy filmik. Trzymajcie się. Na razie, cześć i powodzonka w uprawie właśnie zebrinki i bugenwilli. Zobaczymy, co w tym roku pokażą. Trzymajcie się, cześć.